Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Odtąd, dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, w czytaniach, w pierwszym czytaniu dotykamy kwestii świadków i świadectw. To, że jesteśmy dzisiaj na mszy świętej, z racji na nasze wyznanie, jest wynikiem świadectw osób, pokoleń, które nas poprzedziły. To byli nasi dziadkowie, rodzice, pradziadkowie, może znajomi, ale ci znajomi czy przyjaciele też mieli swoich poprzedników. I tak to się ciągnie dwa tysiące lat os- przez osoby, które doświadczyły Pana Jezusa Zmartwychwstałego. I te osoby, które dzisiaj, w, w, żeby można było świadczyć, trzeba doświadczyć. Nie można oświadczyć o Panu Jezusie Zmartwychwstałym, jak się Go nie doświadczyło. On jest wtedy abstrakcyjny. To jest, to jest, no, to jest bajka o żelaznym wilku. Ale możemy opowiadać w cały świat. Ale to jest w ogóle nieprzekładalne. Po pierwsze, to jest metafizyczne. W związku z powyższym tego się nie da ani dotknąć okiem, ani szkiełkiem. Chociaż, chociaż są sprawy, które w jakiś sposób próbują się przebić przez tę zasłonę tajemnicy. Mówiłem to o tym wczoraj wieczorem, ale ponieważ mamy tutaj sporo gości, jak ja jestem świadomy, i osób, które może nie były wczoraj wieczorem, więc powtórzę tę, tę, ten fakt dotyczący tuniki z Argenteuil. Argenteuil to jest, to jest takie małe miasteczko dwanaście kilometrów od Paryża. Jest tam dom Claude'a Moneta, ale przy okazji tego obiektu jest również bazylika świętego Dionizego i tam przechowywana jest tunika, która według tradycji należała do Pana Jezusa i to była ta tunika, to ta szata tkana, o którą rzucono losy. Ta, która nie była dzielona, tylko o którą rzucono losy.
Otóż okazuje się, że ta, na tej tunice są ślady erytrocytów, czyli czerwonych krwinek, które są wkomponowane razem z, kryształ, z kryształkami mocznika. Mocznik wchodzi w skład potu. Jak się poci, to ma również tam mocznik. To jest taka, trzeba to powiedzieć, to jest taka organiczna rzeczywistość. I osoba, która miała tę tunikę na sobie, to jest osoba, która doświadcza, doświadczała takiego zjawiska medycznego, które się nazywa hematohydrozis, albo hematodrozja. To jest takie doświadczenie, w którym organizm, będąc w stanie bardzo głębokiego stresu, traumatycznej jakiegoś lęku, poci się krwią. Mamy tę sytuację w Ogrójcu, kiedy Pan Jezus oprócz tego, że poci się normalnie ze strachu, tak jak każdy człowiek się poci, z reguły jak się boi, jak się lęka, to reakcją jest między innymi to, że jest spocony w taki czy inny sposób, to ten pot jest w jakiś sposób organizm, to jest, na przykład obserwuje się to u osób, które mają przebyć bardzo ciężką operację, to jest taki wóz albo przewóz i się bardzo tego boją, śmierci się boją, w związku z powyższym w, tej, w tym lęku traumatycznym doświadczają tego zjawiska, która się, która się, które się nazywa właśnie hematohydrozją. I kiedy czytałem o tym, o tym, o tej, o tej tunice, stwierdziłem, że dotarło to do mnie, dotarło to do mnie, że Pan Jezus był takim człowiekiem jak my, z wyjątkiem grzechu. On tak samo się lękał, tak samo się bał, tak samo przeżywał, yy, przeżywał zmęczenie, głód. Wszystkie te ograniczenia, które my przeżywamy, one są mu znane. Na przykład, jeśli idziesz na egzamin i masz stres, to cały, to jest umiejętność życia duchowego. Mianowicie bierzesz to, co cię trapi, zanurzasz to w jego tym doświadczeniu człowieczeństwa i poprzez to, że on całą tę naszą rzeczywistość powiesił na krzyżu i zmartwychwstał, masz możliwość, uwaga, masz możliwość, bo to nie jest aksjomat, to nie jest, to nie jest wynikalność, nie jest automatyczna. Blokadą na ten element jest wolna wola człowieka, jego wiara. Tak będziesz doświadczał mocy zmartwychwstałego, na ile będziesz korzystał z tej łaski. Jeśli będziesz zamknięty, będziesz pusty. Dzisiaj medytowałem na przykład taką, taką, taki fragment z Sary, z Sary Young, kiedy on mówi, Pan Jezus mówi do, do niej tak: jesteś jak puste naczynie, słabe, rachityczne. Ja cię mogę wypełnić i tylko ja cię mogę wypełnić swoją mocą.
I za każdym razem, kiedy tobie się wydaje, że jesteś wypełniony mocą, to ci mówię, uważaj, bo za chwilę się okaże, że jesteś pusty jak, jak dzwon brzęczący, brzęczący i słaby, ponieważ nie radzisz sobie beze mnie. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Musisz do mnie przychodzić non-stop, żebyś to słabe naczynie mógł wypełnić moją mocą. I żeby można być ten, i to jest jeden z tych znaków takich przebijających się przez, przez, przez tajemnicę zmartwychwstałego, a drugi jest taki, o którym część z was wie, bo mówiłem to na trzynastce, ale część, podejrzewam, nie wie. A poza tym ci, co mówili na trzynastce, jest jeszcze, jest jeszcze tak zwana lekcja continua tego wydarzenia. Mianowicie sprawa dotyczy takiego, takiej, takiej historii, która jest autentycznym wydarzeniem z, tutaj od nas, z Placu Zamkowego. Mianowicie był taki mężczyzna, który stracił małżonkę. Około czterdziestki, kobieta zmarła na raka. Bardzo dużo się zmagał on i ona, żeby ją uratować. On mówił, że, że wszystko, no co było możliwe, uruchomił. I w sferę fizyczną, i sferę metafizyczną, czyli modlitwa, msza i wszystko, tak? Ale Pan Bóg zdecydował tak, jak zdecydował i ją zabrał. W związku z powyższym, no i teraz pojawia się tak zwana, to, to, pojawia się to zjawisko, czyli to jest tak zwana godzina Boga, czyli ta kryzys. Ta kryzys, czyli kryzys. Kryzys polega na tym, że dochodzisz do dna i sytuacja jest zero-jedynkowa. Jesteś, ja to nazywam, że masz, że masz, przepraszam za kolokwialne określenie, że masz wkręconą śrubę i wtedy wychodzi prawda o tym, kim ty jesteś. Kim jest dla ciebie Pan Bóg, kim jest dla ciebie łaska Jego, a czym dla ciebie jest cała reszta. Jeśli jest to puste, to słabe, rachityczne naczynie nie jest puste, nie jest wypełnione jego mocą, ono się po prostu rozpada. I on się tak rozpadał, będąc zbuntowanym na Pana Boga, że Pana Boga nie ma, ponieważ Pan Bóg jej tę, tę małżonkę zabrał. I w tym buncie siedział na, bar- na barbakanie. Siedząc na barbakanie, myślał takim, tym, takim gwałtownej tych swoich myślach i uczuciach, mówił, nie macie, bo ja tak cierpię, dostałem taką stratę, jestem w takim bólu i w takim cierpieniu i w takiej żałobie, że gdybyś ty wiedział, gdybyś ty był, to byś do tego nie dopuścił. Nie wiem, co by się musiało stać, żebym ja doświadczył, że ty naprawdę jesteś. No nie wiem, co musiałoby się stać. No musiałby ktoś, nie wiem, podejść do mnie, nie wiem, co powiedzieć, no nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, no czajnik na przykład. W tym samym czasie idzie przez plac zamkowy dziewczyna, pielęgniarka, która jest aktywna w, w, w ruchach charyzmatycznych i ona ma doświadczenie takiego, to jest tak zwana lokucja, to, to jest tak zwane to słyszenie wewnętrzne, czyli, czyli <clears throat> to się nazywa lokucja. I ona idzie, idzie przez ten plac zamkowy i słyszy nagle Widzi tego mężczyznę siedzącego na, na barbakanie i słyszy, podejdź do niego i powiedz do niego czajnik. Proszę Państwa, to jest autentyczne wydarzenie, żeby było jasne. Ja tu nie ściemniam. Ja zawsze jak, o, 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 jak tu już mówię, to już mam dreszcze. A więc ona, ona mówi, ale jak ja mam podejść do niego, mówi obcy, obcy chłop, ja mam podejść do niego i mam opowiadać, że oni przede mną weźmie, no, no przecież to się ośmieszy, weźmie mnie za psychiczną. No, zgadza się? No, kto z was by się odważył? No, trzeba mieć naprawdę, trzeba mieć szwungu, żeby, no, żeby, żeby, żeby się na coś takiego zdecydować. Mimo wszystko było, imperatyw, imperatyw był tak głęboki, tak intensywny, że podeszła. Przełamała ten swój opór i tę nieśmiałość, podchodzi do niego i go przeprasza. Mówi, przepraszam pana bardzo, ale ja tak mam taki, no, taką niecodzienną sytuację, no bo teraz <clears throat> mam taki wewnętrzny imperatyw, żeby do pana podejść i powiedzieć panu jedno słowo. Czajnik. Jak on to usłyszał, to się rozpłakał. Doświadczenie było tak intensywne, że mimo straty tej żony, tej żałoby, bólu i cierpienia, gdzieś pojawiła się w nim ta iskra nadziei. Na tym polega zmartwychwstanie, kochani. Ale po trzynastce naszej tutaj odprawiliśmy nowego, poszło weter. Po jakiś czas przychodzi do mnie pani do zakrystii i mówi do mnie tak, proszę księdza, sytuacja jest taka. Mamy w domu nastolatka. Okres burzy i naporu. Sturm und Drang, jak mówi w tym w okresie romantyzmu, czyli młody Werter, cierpiący, et cetera, et cetera. No więc, proszę państwa, nie, co będę być do kościoła, nie no, do tych klechy, coś tamtego, nie będę chodził, no, co mi to będzie opowiadać, jestem wolnym człowiekiem i to, no i te, te sprawy, historie z tysiąca i jednej nocy. Szkoda, że przychodzi ten głupawy wiek, je bardziej mądrze bądź bardziej głupio, z większymi, mniejszymi konsekwencjami. Niektóre konsekwencje ciągną się po takim wieku y, przez całe życie, jak ktoś nie ogarnie tego w miarę szybko i w miarę sensownie. No i on, taki zbuntowany, był akurat na tej trzynastce, przychodzi do domu i mówi do nich tak. Postanowiłem się zapisać na religię. Oni? Stupor. Jak to? Przecież on jest po prostu zbuntowany, niewierzący, w ogóle nie ma tego, co ty, ty, ty. Ale co się stało? A on do nich. Czajnik. Zamknął sprawę dokumentnie. I ja wam to opowiadam. Ja wiem, część z nas bo ja zna tę historię, część, część, część nie, mówiłem o tym na lekcji Divina, ale biorę pod uwagę osoby, które są dzisiaj z nami po raz pierwszy. Do was to mówię, w sposób szczególny do was to mówię. Dlatego, że kiedy doświadczamy kwestii zmartwychwstania, to nie jest kwestia Empiryczna. To nie jest pozytywizm, proszę Państwa. Bo pozytywizm to jest szkiełko i oko. Chociaż Pan Bóg, mając na, pod uwagę, biorąc pod uwagę nasze, nasze potrzeby szkiełka i oko, przychodzi nam z pomocą tej tuniki w Argenteuil, która notabene jest jeszcze tuniką, która jest paralelna z ranami, które są na, na całunie turyńskim. Że mamy całun turyński w Turynie, Argenteuil mamy w, pod Paryżem i jak się przykłada jedno do drugiego, to osoba, która nosiła to rzeczy, te rany, które są no, na tych, na tych płótnach, są kompatybilne. Więc Pan Bóg przychodzi nam z pomocą, przychodzi nam z cudami eucharystycznymi w Sokółce, w Białymstoku, w, Białym, w Legnicy, et cetera, et cetera. Ale wiecie, to jest ta historia z, z, z bogaczem. Panie, Panie, poślij Abrahama do moich braci, niech ich przestrzeże, żeby nie poszli w ten ogień męki. A Pan mówi, mają Mojżesza i proroków, niech ich słuchają. Panie, nie, jakby kto powstał z martwych, to uwierzą. A on mówi, jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z martwych powstał, nie uwierzą. Proszę Państwa, całość rozbija się o naszą wiarę. I dotykamy tajemnicy zmartwychwstania w takim kontekście, w którym Pan Bóg nas zaprasza do wejścia w tę tajemnicę, korzystania z mocy w tych naczyniach, którymi jesteśmy rachitycznymi, pustymi, po to, żeby być wypełnionym łaską, miłosierdziem, nadzieją na przyszłość. Ale co kto z tym zrobi, to jest jego sprawa. I jak sieje, tak będzie zbierał. Kto sieje w ciele, jako żniwo zbiera śmierć. Kto sieje w duchu, jako żniwo zbiera życie wieczne. Mojżesz, wielokrotnie no, powtarzałem to, ale powtórzę z powtórzonego prawa. Stawiam przed tobą życie i śmierć. Błogosławieństwo i przekleństwo. Wodę i ogień. Wybieraj. Co wybierzesz? Twoje.